Korki rano, korki w nocy, zimą i latem. Droga S osiemdziesiąt sześć to zmora większości kierowców naszego regionu. Tych udających się rano do pracy, a potem wracających do swych domów. dwadzieścia tysięcy aut na dobę to średnie natężenie na drogach krajowych w województwie śląskim. Średnie bowiem Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad na odcinku drogi S osiemdziesiąt sześć pomiędzy Sosnowcem a Katowicami notuje ponad sto piętnaście tysięcy samochodów na dobę. To rekord w skali kraju. Co roku w różnego rodzaju rankingach ta droga bije się o pierwsze miejsce z legendarną obwodnicą Warszawy S osiem. Ale mimo to nasze województwo pozostaje najbardziej zatłoczonym w kraju. Oczywiście metropolia oraz jej miasta robi wszystko, by namówić kierowców do zmiany środka komunikacji, najlepiej na tę publiczną. Wygrywa jednak wygoda, a kierowców nie zniechęca nawet fakt, iż średni czas dojazdu z Sosnowca do Katowic wydłuża się z trzydziestu minut do nawet trzech godzin. Były różne pomysły na odciążenie S osiemdziesiąt sześć, ale żaden z nich nadal nie wchodzi w życie lub nawet nie jest w formie planowania. Mowa tu o tramwaju, który miałby biec wzdłuż drogi krajowej i zachęcać kierowców do korzystania z niego. Temat powraca jak bumerang, ale konkretów brak. A w czołówce najbardziej zatłoczonych dróg w naszym kraju jest też przecież autostrada A cztery w Katowicach, gdzie na dobę przejeżdża ponad sto tysięcy samochodów.